No i siemanko, witam serdecznie. Ja już tutaj zdążyłem rozpocząć partię w obronie Alechina. Bodajże że pierwszy raz tutaj też mamy okazję z takim tutaj wariantem okazję zmierzyć. Rozgrywany dosyć dziwnie. Poszło E6, zazwyczaj idzie D6. Na D6 no grałbym prawdopodobnie F4, po prostu tutaj 4 piony. Natomiast na E6 tak się właśnie zastanawiam, czy to robi jakąś różnicę. No na pewno hetman tu może jakoś się wcześniej pojawić na polu H4. No dobra, i co tu jeszcze? Jakie jeszcze możemy różnice? No dobra, ale jak zagram w następnym ruchu D6 na przykład, to pozycja no może i tak przejść. No myślę, że F4 nie jest tutaj jakimś dużym błędem. No chyba że przeciwnik mnie tutaj z mojego rozumowania zaraz wyprowadzi mnie z błędu. Poszło D5. Mogę zagrać C5 chyba. Jak najbardziej takie ruchy chyba nie są tu zbyt groźne. Nie do końca wiem, na co liczy przeciwnik. Czy na jakieś B6, B4, A5 może? Coś w tym stylu. No ja bym na pewno chciał zagrać goniec D3, F5. No ale właśnie pytanie, czy jak zagram goniec E3, on zagra sobie B6, ja zagram B4, on zagra A5. To czy ten mój łańcuch tutaj pionkowy przypadkiem nie będzie miał delikatnych problemów? Ale pytanie, czy nie mogę zagrać wyprzedzająco na przykład gońca na B5, nie? Goniec B5, no A6 może pójść albo C6. No ale jak pójdzie C6, no dobra, pomyślmy, skoczek. Jakie są opcje? Goniec E3, skoczek C3, goniec D3, może F5 bezpośrednio, może bezpośrednio nie, no dobra, ale skoczek C3, B6, bicie, no bić nie chcemy, bo on odbije AB, otworzy sobie linię A, zagra C5 w następnym ruchu, więc raczej wydaje mi się, że byśmy chcieli grać na obronę tego pionka C5. B4 dostajemy raczej A5 od razu, znaczy tak, B4, A5, możemy pchać B5 i jeżeli B6 to C6, jeżeli C6 to B6, znaczy jeżeli C6 to pewnie raczej A4. No ale jeżeli poszłoby B6, no to C6 moglibyśmy zagrać i to skrzydło tutaj byłoby już bardzo, bardzo osłabione. A z kolei tak, no dobra, B4, A5, no dobra, B4, nie wiem, B6, goniec B2 by wtedy mogło, tak, tego goniec B2, aha, hetman H4, no to G3 dostajemy. Dobra, no spróbujmy zagrać B4, bo wydaje mi się, że właśnie przeciwnik liczy na taką okazję. No właśnie, poszło B6, tego się spodziewaliśmy jak najbardziej. No i myślę, że mogę bezpiecznie zagrać po prostu sobie goniec na B2. No właśnie, dostajemy A5, no i co tu, wbicie, bicie, tu, tu i wszystko się chyba zgadza całkiem, no dobra.
Tutaj uniknęliśmy jakiegoś kryzysu, przynajmniej takiego natychmiastowego. No dobra, skoczek F3 wygląda dosyć naturalnie, raczej też nie ma dramatu. No i poszło bicie, bicie. Okej, tutaj przeciwnik się nie chce wymieniać, no tylko że teraz nie grozi tu i tu. O co chodzi? Czemu tak przeciwnik się zdecydował zagrać? No B5 mogę zagrać, tak? I co? B5? B5, B5, no bicie nie, bicie odchodzi i gramy sobie C6. No zagram tak, bo nie widzę, czemu by to miało być złe. No dobra, zbił na D4. Chyba nie rozumiem w ogóle, co tu się dzieje. Czekaj, co to za szachy? Co to za szachy, to nie wiem. Bicie na D4, tu, czy to jest jakiś wariant w ogóle teoretyczny, że tak powiem? Że on tu daje, powiedzmy, figurę za jakieś dwa piony i się cieszy z tej pozycji? C6, bicie, bicie, bicie. No dobra, czy możemy zbić? Hetmanem nie chcę bić raczej, bo dostaję gońca na C5 tempem i muszę gdzieś odejść. Skoczkiem zbiję, on zbije tu. Aha, skoczkiem to możemy na C6 jeszcze ewentualnie wjechać, tak? Skoczek, pionek, tu, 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 tu odchodzi, coś tam się dzieje, powiedzmy, tak? Goniec, to znowu dostaję pionka na C5. I znowu z tempem muszę sobie gdzieś odejść i nie bardzo mam gdzie, tak? No dobra, a C6 teraz? C6, no to zakładam, że skoczek F3, hetman F3, bo muszę odbić, bo jest szach na królu. Mógłby dać szacha na B4, no tak, i to jest delikatnie irytujące, powiedzmy, tak? No dobra, weź, no nie wiem, C6 czy skoczek D4, taką mam zagwozdkę teraz. C6 zawsze grozimy też z tempem wzięcia na D4, tylko dobra, C6. C6 albo od razu goniec, no dobra, C6, bicie na F3, bicie tu, goniec B4 powiedzmy, mogę zagrać w sumie skoczek D2, to związanie sobie dalej istnieje. Może zbić, zbić, odejść ewentualnie, ale to już było spoko. No dobra, skoczek D4, C5, tu, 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 no i właśnie, która opcja mnie bardziej zadowala? C5, skoczek tu, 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 tu. Skoczek tu, nie wiem, tu, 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 tu. Dobra, weźmy skoczkiem. Nie wiem, tak intuicyjnie jakoś to nie wygląda chyba aż tak źle. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy zresztą, no właśnie, skoczek sobie odszedł teraz na pole B6. I co my tu możemy grać? Co my tu możemy grać? Koń D2, koń C3. No tego chyba byśmy chcieli jakoś wyprowadzić z gońca na pewno. Gdzieś w przyszłości byśmy go widzieli, tylko pytanie gdzie. No może...
No może zacznijmy skromnie, typu goniec E2, tu, tu, tu może pójść, zobaczymy. No nie poszło, to my sobie zroszujemy, wykorzystamy tę okazję, że przeciwnik no pozwolił nam zroszować bez żadnych przeszkód. Teraz F5, żeby zagrać E6, F6, przepraszam. No może wygląda to jakoś aktywnie całkiem. Zagra, jak nie odbije, to oczywiście gramy F6 sami. A jak zbije, no to my odbijamy, zagramy sobie E6 może, żeby tego gońca kiedyś tam uaktywnić. No dobra, przeciwnik nam tego gońca oczywiście zamyka, bo nie chce, żebyśmy mogli sobie za darmo tutaj tak aktywnie pograć. No i dobrze, i teraz pytanie, jak my się tu możemy ustawić. No dobra, goniec F3 wygląda fajnie, ale dostajemy G6 i tej wieży nie bardzo. No dobra, możemy zagrać tu ewentualnie. Byśmy chcieli na pewno gońca na D3, hetmana też gdzieś na tej przekątnej. Co my tu możemy ustawić? Skoczek D2 to nie wiem, czy się właśnie tutaj nie nacinamy na takie. No dobra, zagramy skoczek D2 w sumie. Dostaniemy D3, zagramy sobie po prostu goniec na F3. No dobra, poszło G6. Przeciwnik bardzo tutaj przezorny. Próbuje grać dosyć bezpiecznie. No dobrze, zagrajmy sobie tak. Chcemy wjechać gońcem na C4, myślę, prędzej czy... Aha. Tylko teraz tak, tylko teraz hetman tu poszedł. No dobra, bo grozi pionek C6 i grozi pionek na E5. I co ja mogę z tym fantem zrobić teraz, tak? Skoczek F3, dostaję C4. No dobra, C4 nie dostaję, bo ginie pionek na polu D. Więc to jest spoko. No mogę wziąć i on to weźmie wieżą, zawsze tutaj pole F7 się osłabia. Jest jakiś argument. Znaczy dobra, hetman na przykład na pole C2 pójdzie sobie, załóżmy. Dobra, grajmy hetman C2. Zagramy sobie skoczkiem na C4. On mi na razie D3 nie może wjechać. No dobra, może zagrać... Aha, no tu zabiję, to ja gram sobie skoczek C4. Plan jest taki, żeby tego gońca tu na C4 postawić kiedyś. Prędzej niż później. No i grać na tego pionka na F7, który jest bardzo, bardzo słaby. Będzie przynajmniej. Wybijemy sobie pewnie jedną parę wież. Okej, no i będziemy starać się właśnie dostać jakoś do tego pionka na F7. Myślę, że możemy, no dobra, skoczek tu, to możemy dostać jeszcze skoczka na A4, to jest o tyle nieprzyjemne. A jak teraz zagramy tutaj po prostu, gońcem na F3, skoczek D5, no to go zwiążemy trochę. Aha, no znaczy no zbić tu mu nic nie daje, bo bijemy hetmana. No dobra, i właśnie poszło tak, to co poszło. No dobrze, skoczek C4 na przykład teraz. No on ma ten minus, że ten skoczek będzie tutaj na związaniu dosyć długo sobie wisiał. Dobra, on sobie wziął. Czy ja to muszę odbić wieżą? No nie muszę tego odbić wieżą, mogę odbić sobie to gońcem.
Moja wieża chce być na linii F na pewno. Dobra, możemy to wziąć, czy nie możemy tego wziąć? Jak to wygląda? Bijemy na C6, on bije na C2. Tu. No dobra, wydaje mi się, że jest to wymiana uczciwa chyba całkiem. W sumie nie musimy spadać tym gońcem, ale chcemy zostawić sobie tego gońca raczej. No jakieś takie tutaj wieże nam, myślę, aż bardzo tak nie grożą. Zagramy sobie, no właśnie, zagramy. No w sumie nic nie musimy teraz grać. Możemy zagrać sobie po prostu gońcem na D5. On się tak naprawdę musi wrócić tą wieżą, jeżeli nie chce tutaj stracić tego pionka na F7. No a kiedy to nastąpi, to będziemy tutaj dalej kombinować jakoś, żeby tą pozycję jakoś tutaj poruszyć. Dobra, to też ciekawy motyw, czemu tak poszło. Myślę, że możemy to wziąć na E3 po prostu. On pewnie weźmie raczej na B2 niż skonsumuje naszego pionka, no tylko że my wtedy po prostu bijemy sobie tutaj, grozimy szachami z odsłony. Mamy obecnie figurę więcej, no ale grozimy też jego figurze na polu E7. No i nie wiem, tutaj, aha, tu może, no nie, no to się dostaniemy skoczkiem po prostu na polu F1, albo nawet wieżą F1 i z szachem odsłaniamy się i atakujemy wieżę na polu B1. No myślę, że to już jest raczej pozamiatane, te pionki nie mają możliwości, żeby tu jakoś szybko się przemienić w hetmana. No i co, mogę zbić gońca, ale nie muszę, bo mogę oczywiście zagrać wieżą na pole F2 z szachem, tak, on musi odejść królem i bijemy sobie wieżę po prostu na polu B2. No i kończymy z wieżą więcej, pionki czarnego są porozstrzelane po całej szachownicy, nie tworzą tak naprawdę nawet całego spójnego łańcucha, żeby móc mi jakoś tutaj powiedzmy jeszcze zagrozić, biorąc pod uwagę fakt, że są no jednak już tutaj bliżej pola przemiany niż dalej. No i czarny zdecydował się partię poddać, bardzo słusznie zresztą, no bo w tym miejscu już nic nie może zrobić. No i zobaczmy w sumie, jak to wyglądało na szybko. No tutaj poszło E6, F4. Pewnie można było grać koń C3 bardziej dokładnie, żeby dopiero po D6 zagrać F4, a zostawić opcję rozwinięcia skoczka na F3 bez tego ruchu F4 właśnie. Ale stwierdziłem, że w sumie czemu się rozdrabniać na drobne, możemy zagrać F4, poszło D5, w ogóle to widzę, że jest jakaś chyba główna linia D5, w takim razie C5. No i B4 było ok, silnik twierdzi jednak, B6, koniec B2, no dla mnie zupełnie totalnie nowa pozycja. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie ustawiałem. Wiem, że czasami można grać skoczek C6 i wtedy gramy gońcem na B5. No ale tak na pierwszy rzut oka na pewno można stwierdzić, że białe tutaj mają dużo, dużo więcej przestrzeni. No i wybijamy się, gramy B5, w ogóle to też śmieszne, że jednak to jest tylko jeden na plusie dla białych, czyli podejrzewam, że to jest jakiś, nie wiem, gambit, jakiś wariant, które jakieś świry alechinowe znają dobrze i grywają. No bo faktycznie jest to bicie na D4. My sobie jadujemy skoczkiem, alternatywą było zagranie C6, które było dużo, dużo słabsze, prawdopodobnie dlatego, że dostajemy gońca na B4. No i co, możemy niby zjechać tutaj skoczkiem, ale po jakimś wybiciu, nie wiem, on czy bije, w ogóle tu jest przewaga czarnych, co on bije to na tutaj, nie, nie bije tego tutaj, o co chodzi?
Bicie wieży? Nie, też nie bicie wieży. No raczej co? Hetman nie patrzy tutaj. Czy jakiś skoczek C5? Nie, hetman H5, H4 też nie. O co tu chodzi, że to jest już przewaga, znaczy no przewaga, to jest równa pozycja, tak? Ale że tutaj czarne mają jakiś ruch, który sprawia, że nie przegrywają tego na miejscu. W ogóle bicie, bicie? I co to zmienia? I skoczek C5? I wjedzie mi na C4 zaraz skoczkiem? No dobra, jak zagram sobie... Aha, dobra, jest i grozi koń B3 i grozi koń E4, tak? No dobra, aha, wybije, no dobra, wybije to hetman z kolei zajmie tą linię tutaj i będzie bardzo, bardzo niebezpiecznie, tak? I teoretycznie chwilowo jestem z figurą więcej. No ale to czarny sobie teraz zruszuje i ten jego tutaj atak, jego związania są turbo nieprzyjemne tak naprawdę. Zagram co, goniec C3 to dostanę... W sumie nie wiem co dostanę, bo goniec C3 wygląda całkiem obiecująco, jeżeli chodzi tutaj o obronę tej pozycji, wyklarowanie takie dosyć. Bronimy właśnie tutaj tej diagonali. No co, hetman A3 raczej, no hetman A3 w sumie nawet widzę. No dobra, byśmy musieli tutaj jakoś udowodnić, że ta figura więcej faktycznie jest tego warta. No ciekawy wariant, szczerze mówiąc, muszę powiedzieć. Nie spotkałem się z czymś takim wcześniej. B5, skoczek D4, no ale tutaj prawidłową odpowiedzią jest bicie skoczka. No co, można było bić gońcem. Trochę słabsze, hetmanem okazuje się, że nie aż takie słabe, no ale stwierdziłem, że dostanę gońca na C5 prawdopodobnie. Nie dostanę jednak, to jest już lepsza pozycja dla białych, ale bym dostał pionkiem prawdopodobnie też nieco skoczkiem. Czy jakieś bicie najpierw, bicie i teraz pewnie, nie wiem, co za różnica, czy te wieże stoją, czy nie, no ale okazuje się, że jakaś jest. No i oczywiście jest ta figura więcej, tylko też no białe, czarne mają tak naprawdę całe centrum, no może nie całe, ale dużą część tego centrum przejętą. Po jakimś D4 tutaj goniec czarnych się uaktywni, mój goniec z kolei będzie dosyć biedny w jakąś aktywność, w aktywne pola, na które mógłby stanąć i zagrozić przeciwnikowi, no więc tak, no. Jest to jakaś opcja do gry, szczególnie pewnie na tych szybszych kontrolach czasowych do przetestowania przeciwnika. No ale tutaj intuicja wygrała, zagraliśmy skoczek D4, który okazuje się być najsilniejszym posunięciem w tej pozycji. No i bicie na B i skoczek C6 to jest chyba jedyny ruch, który ma sens w tej pozycji. Nie wiem, zagramy skoczek B3, no to dostaniemy pewnie znowu jakieś tutaj C4 z tempem kolejne, albo nawet nie, tylko może nawet D4. I tutaj ten goniec się uaktywnia, chociaż widzę, że tu chodzi jeszcze o coś innego. Albo skoczek B6 po prostu, też nie. O co grają czarne w tej pozycji tak naprawdę? Skoro nie C6, no pewnie bicie tej wieży z jakiegoś powodu jest ważne. My odbijamy, teraz dostaniemy D4 albo C4. No i pozycja jest teoretycznie rzecz biorąc równa, o dziwo. No i dobrze, poszło bicie, przeciwnik zbił pionkiem, ja poszedłem skoczek C6, nastąpiło wybicie i skoczek B6 też jedyny sensowny ruch w tej pozycji, goniec E2, no tu rozważałem jeszcze goniec B5, ale widzę, że to też nie chodziło. No można jeszcze było wybić wieżę wcześniej.
A z innych ruchów, nie wiem, koń D2, koń C3, nie wiem, co to jeszcze można było pomyśleć, no chyba że F5 od razu, ale to raczej za wczesne, bo dostaję pewnie jakieś hetman H4 z szachem, nie muszę grać G3, jeżeli chcę w przyszłości zroszować, no ale tu nawet nie mogę grać G3, bo dostajemy hetman E4 i tracimy po prostu wieżę, nie? No więc tak, bicie, bicie, skoczek B6, no nie wiem, taki jeden z bardziej naturalnych ruchów, goniec E2, goniec E7, my sobie roszujemy. No tu jeszcze właśnie liczyłem, że przeciwnik zagra ten hetman H4, żeby nas tu postraszyć, my zagramy G3, on zagra hetman H3. Dobra, nie mógłby tak zagrać chyba, bo mógłby tutaj tego hetmana zaraz, tu jest chyba, podejrzewam, jakaś linia, która by tego hetmana, albo w ogóle nie mógł, bo poszło pewnie wybicie, wybicie i jakiś hetman A4 na przykład, nie? I skoczek B6, nie wiem, i hetman wjeżdża na A7. Jak on tutaj czarny postanowił pójść na kontrę i też mi wjechać, no to ja zagram po prostu sobie wieżą na F1, szachów żadnych nie ma, tego pionka sobie może zjeść, no ale to już dostaję hetmana na B8. I tutaj musi odejść tutaj, tutaj, nie może zasłonić się, figura pada i tutaj zaraz jakieś maty polecą, ten pionek ładnie ogranicza możliwości odejścia czarnego króla. No i tu jest mat w 7. Nie będę udawał, że widzę ten mat, no ale pewnie jakimiś naturalnymi ruchami by pewnie moglibyśmy do niego doprowadzić, nie? No i dobrze, no ale poszło tak, że poszedł goniec E7 w ruchu 16. No i my sobie zroszowaliśmy, plan prosty, zagrać F5, można było wcześniej pomyśleć jeszcze o wyprowadzeniu skoczka na pole D2, co było delikatnie, silnik mówi, lepszym planem, czyli jednak trzeba się trzymać tutaj reguł podstawowych wszelkich otwarć, czyli najpierw wyprowadźmy figury, a potem dopiero przejdźmy do ataku. No skoczki tak, no jeżeli, goniec czasami, jeżeli jeszcze zostanie na tym swoim startowym polu, czy na F1, czy na C1, to potrafi jeszcze być całkiem groźny i patrzeć sobie na jakieś ważne, ważne punkty na drugiej części szachownicy, no ale taki skoczek na B1 czy skoczek na G1 są dosyć biedne, jeżeli na tym swoim polu startowym zostaną. No i wciągnięcie ich do akcji zajmuje zazwyczaj trochę czasu, więc często przydaje się je wyprowadzić przed podejmowaniem takich akcji ofensywnych. No my zagraliśmy od razu F5, poszło bicie na F5, wybiliśmy sobie to wieżą. No i poszło D4, ruch absolutnie logiczny, chociaż według silnika nie najlepszy, czyli blokuje właśnie mojego gońca. Gdyby czarny tego nie zagrał, nie wiem, zagrał sobie jakiś tam przypadkowy ruch wieża B8, no to może nie teraz, ale na pewno bym zagrał E6 prędzej czy później, nawet w tym ruchu okazuje się, że silnik uważa, że jest to jakiś tam powiedzmy w miarę ruch. No i by tutaj ten goniec był przepotężny, tak? No ale poszło D4, więc już nasz goniec aż takiego łatwego życia mieć nie będzie. Ale z kolei to otwiera możliwości na diagonali właśnie H1, A8, tak? Poszedł skoczek E2, trzeba prędzej czy później go wyprowadzić, może na pole E4, może na pole C4, a może nawet na pole B3 z naciskiem na pionkę na C5 i pionka na D4.
Czarny naszą wieżę chce tutaj zepchnąć, gra G6, my spadamy. Hetman D5, hetman C2, bicie tutaj już nie było najlepsze, no bo właśnie wjeżdża goniec F3. No spodziewałem się prędzej bicia pionkiem na E5, wtedy bym zagrał skoczkiem na C4. Widzę, że mój plan nie jest tutaj przez silnik doceniany zbytnio. No może skoczek F3 jeszcze, chociaż to jest bez jeszcze większego sensu, myślę, więc raczej skoczek C4. No i jeśli czarny by sobie odszedł, to ja bym pewnie to wymienił, bo chodzi o to, że wymieniamy, wymieniamy wszystko, gramy goniec C4, czarny musi odejść sobie i właśnie dostajemy bicie pionka tam, czy wieżu, czy gońca, nie ma znaczenia, na polu F7, nie? No więc w tą stronę moje tutaj kalkulacje szły. To nie nastąpiło, nastąpiło bicie na C6. My tutaj sobie oczywiście zwiążemy teraz właśnie czarnego po tej diagonali, gdzie już nie może za bardzo tym skoczkiem odejść. Poszło skoczek C4, widzę, że mogę pewnie zbić to prędzej. Nie, mogę coś jeszcze innego. Hetman B3, tak coś czuję w kościach, albo hetman C4 w ogóle mogło być silne, bo uciekamy właśnie z tego B4, czy tam skoczka E3. No i po prostu naciskamy jeszcze bardziej na punkt B6, tak? No teraz jakiś skoczek B6 nie jest mocny, po prostu, bo nasz hetman jest na polu C4 broniony i po potencjalnym wybiciu po prostu sobie zbijamy skoczka i kończymy z dwoma figurami letkimi więcej. No więc skoczek C4 poszedł, skoczek najpierw czarny stwierdził, że wieżę sobie wymieni, to jest też w ogóle śmieszne, że pozycja jest tak naprawdę już równa według silnika, pomimo że mamy tą figurę więcej, no ale ten goniec właśnie za dużo nie czyni, chociaż no myślałem, że pozycja jest lepsza tak naprawdę ze względu właśnie na to związanie. Poszedł skoczek B4, wybicie, wybicie, goniec B2, chyba jedyny taki sensowny ruch w tej pozycji, no i naturalne wieża B8 oczywiście nie było dobre, wybitnie, co tu należało grać, może jakieś koń B4, żeby tego gońca wykurzyć, może coś tutaj podziałać bardziej, no właśnie nie wiem za bardzo, co czarny może jakieś F6, ale on to też otwiera jakby tutaj pole do manewru, albo może król G7, żeby właśnie zejść z tego związania i po jakimś odejściu wieży móc zagrać kiedyś to F6 czy nawet F5, nie? No właśnie, ale nie poszła wieża B8, która była naturalna, ale błędna, no bo dostaje właśnie gońca na D5. No i skoczek E3 jest już gwoździem trumny. Tutaj czarny się powinien przyznać do swojego błędu i po prostu wrócić sobie wieżą na pole F8. No i ja bym tutaj musiał jeszcze coś wymyślić na własną rękę, żeby tą partię tutaj wygrać. Jest oczywiście przewaga dwóch punktów według silnika. No dobrze, ale co byśmy mogli zagrać? No tak, fajnie by wyglądał na pewno goniec na A3, ale czy byśmy chcieli go wymienić do tego skoczka? No moglibyśmy oczywiście pewnie, ale myślę, że w dłuższej perspektywie pewnie raczej chciałbym zachować tu parę gońców. Może byśmy, no właśnie, co byśmy zagrali? Fajnie było pokryć to pole B4, żeby nie skoczek nie mógł sobie tutaj ładnie wejść. No ale co, zagramy wieżę C1, dostaniemy skoczka B4, by poszedł goniec pewnie na pole F3, teraz może wieża na B8, teraz może goniec A3.
No i nasz plan byłby dosyć prosty, czyli byśmy naciskali na punkt C5 w przyszłości, może koń A5, bicie na B4 i koń C6. No może królem byśmy jeszcze podeszli, żeby tutaj ewentualnie tego pionka na linii D trochę przystopować jego zapędy przed potencjalną wymianą, czy przemianą w hetmana. No i myślę, że jak najbardziej byłoby tutaj to jeszcze do kończenia taka partia. Musiałbym na pewno jeszcze pokazać z mojej strony jakąś tam dokładność, z którą patrząc na ostatnie partie, jak można zauważyć, mam często problemy, szczególnie na niskim czasie, minuta 40 versus 8 minut przeciwnika. No ale przeciwnik stwierdził, że chyba już kapituluje, zagrał goniec skoczek E3, nie wiem, czy w ogóle nie widział tego, że pionek na F7 leci. No i po biciu, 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 to już oczywiście nie ma czego komentować. No dobrze, poszło całkiem gładko. Obrona Alechina nie była tutaj jakimś wielkim toporem w naszej drodze do rankingu 2500, mamy 2150. Jest to chyba najwyższy do tej pory ranking na tym koncie, na tej drodze. No i jesteśmy już w połowie drogi do 2200. Oby nastąpiło to szybciej niż wolniej i dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że tutaj ktoś śledzi te moje poczynania i do następnego.